Dzisiaj będzie bardzo szybka potrawa, mianowicie wrapy, rollo, jak zwał, tak zwał. Dzisiaj mam gotowego takiego wrapka. Ciasto już jest, przygotowane warzywka do suróweczki, czyli pieczareczka, ogóreczek kiszony, świeży pomidorek, jakaś sałata zielona, trochę rukoli, trochę kiełków, sosik zrobiony z majonezu i keczupu i dla mięsożerców mamy wdzianko mięsne, czyli piersi z kurczaka, drobniusieńko pokrojone i przyprawione pieprzem, solą, trochę oregano, kurkumy, papryka słodka. Takie przyprawy tu przygotowałam. Obrumieniam na odrobinie oleju. Tu patelnia się rozgrzewa na wrapa. Będziemy go tu podgrzewać za chwilę. Już patrzę, już jest ciepłe. Ła, taki duży. Patelnia jest wielka, ale ciasto też jest jeszcze większe. Już się zaczyna grzać. Jak się ciasto zagrzeje, to będziemy zwijać. Jeszcze raz, bo coś mi się nie nagrało. Troszeczkę sałaty zielonej, trochę pomidorka, ogóreczka świeżego, kiszonego, troszkę kiełków. Teraz mięsko. Sosik, sosik. Teraz sosik, majonez z keczupem.
No słuchaj, no były takie problemy w zeszłym roku, że wojna wygrała.
No i teraz zwijamy. Ciach.